Dobra, spróbujmy teraz. Może się uda przeżyć. Eee, w tym spróbujmy. Cześć! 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 Już shit się skończyło. Tu, tu, tu. La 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 la. La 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 la. Dziękuję, dziękuję. A. O kur... Ty jesteś tam na dole? Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Tu, tu, tu. Yeah! Fuck. Okej. Nie mam żadnych obrażeń. Teraz się powinno udać. Przestań hałasować. Jeszcze mam trochę amunicji. Jest okej. To było coś tutaj, tak? A, nie chcę ginąć po raz trzeci. Wejdźmy. Tam gdzieś była zasadzka, to pamiętam. Okej. Okay. Okej. Okay. Chyba przesłuchaliśmy to od wiadomości, nie pamiętam już. Nieważne. Dobra. I tam jest zasadzka. Dziękuję. Jeden. Ej, dostałeś z tego, tego cholerstwa! To będą cię zabić od razu! Eee, tu jesteś. Boom, headshot. A, nie widzę cię! Yeah! Ale L M G skill pro yo! Ha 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 ha! I jesteś szkieletem. No scope, no scope, no scope. Udało mi się, udało mi się. Okej. Okay. Weźmy sobie tą broń. Weźmy shotguna. Granaty. To. I tutaj coś jeszcze leży. Tak, to jest moje. Dziękuję. Wymień się jeszcze dla mnie broń. Tak? Nie? Okej. Okay. Mam jeszcze pięć strzałów z tego. Yo. Arg! Nie trafiłem. No. <laughs> No scope. Yo. Okej, udało się przeżyć. To bez oszukiwania. Uuu, to było blisko. Weźmy drugą broń. Eee, tu miałem.
Tu, tu, tu. Gdzieś tutaj jeszcze... Nie, to jest penetrator. Ty gdzieś jeszcze miałeś. Tu jest! Jej! Cholera. Nie pamiętam, który, pod którym była latarka, dawno nie grałem. Ups. To jest moje? Dziękuję za to. Nie chcę. Mm, tak? A, już się tutaj pojawiacie. Giniesz. Jestem wkurzony, nie ma ze mną przelewek. Poproszę. A, a pod X-em była. Zapamiętaj, pod X-em. Uuu, zostawiłem z ciebie mokrą plamę jedynie. Granatów nie ma. Karabin dla mnie, dziękuję. Możemy napieprzać tym mocniejszym. To jest dla mnie i to jest dla mnie. Fajne klawiatury. Niezniszczalne. Szczerze nie wiem, co teraz zrobiłem. Chyba włączyłem światło. A co? Nie wiem. Winda. <gasps> Działasz, prawda? Yeah! Klik. Jedziemy na czwarte piętro. Jedziemy na czwarte piętro. Ale my tu nie ma. Brakuje mi tu muzyki. Jakie... Dlaczego?
I'm sorry for the trouble, but I just made it to my car.
O, cześć.
Miss Wade, if you'll just wait a minute. I can't. I have to go. Miss Wade!
Nie dajcie jej prowadzić.
Fuck it. Get to the roof of the parking garage for pickup. You can still get there before her.
Mówiłem, nie dajcie jej prowadzić. I ta kobieta ginie. Kobieta za kierownicą. W dodatku blondynka. Śmierć na miejscu, po prostu. Śmierć na miejscu. Aha. Dużo miejsca. Ja mam nadzieję, że ten robot mi tu nie wyskoczy. Nie chcę, żeby mi tu wyskakiwał. Przepraszam. Jest tu kto? Gdzie wy czekacie niby na mnie? O, i muzyka. Nie zobaczysz go. Cholera, zobaczyłeś. Jep. Jestem teraz niezniszczalny! Nie! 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 Cholera.
Yo! Giń! Umrzyj! No proszę cię! Dziękuję. Tam jeszcze jest twój kolega, jak widzę. Wiesz co, przed chwilą upadłeś i znowu wstajesz. Jakbyś był na trampolinie. Albo kauczukową piłką. Halo? Nie ma was więcej? Okej. Chyba za mocno nie oberwałem. Tu jest apteczka. Tu jest moja apteczka. Życie. Hej! A, nie ma nikogo, miałem takie fajne wejście. Hmm. Jak ładnie w rządku. Proszę panów! Uwaga! O, przeżyłeś. Jeszcze jeden. O, chyba nie. O, przykro mi. O, postrzeliście tego pana. Wcześniej nie zgadzaliście. Nie podobał wam się i mu... Nie podobał się wam jego kolor. No, przykro mi. O, noga. Yo! Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dziękuję. Jestem pełny amunicji, będę mógł przeżyć. A nawet jeśli nie, to będę miał nadal pełną amunicję. Przynajmniej teraz nie będę miał problemu z amunicją. Ta gra mnie właśnie rozpieszcza dużą ilością pancerzy. Jeszcze granaty mi dajcie. O, mam minę. To dobrze, to dobrze. O nie ty. O, ja mogę się schować. Yo. Właściwie pana pieprzam tą bronią. Melduję, że postrzeliłem cię w kolano. I żyjesz. Ale upadniesz. Prawda? Nie, stoisz. Umarłeś? Tak. Cześć! Cholera. Cześć! Cholera. Cześć! Cześć! Do widzenia! Umrzyj do cholery! O, pudło. Jak ty idziesz?
Nie, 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 nie. Jak to wasz? To jest tylko jeden człowiek. Wy tam jesteście w dwójkę. Dobra. Let's get it on. Cieszę się, że mnie widzisz. Ale ja ciebie nie widzę. Gdzie ty jesteś? Melduj mi, gdzie jesteś? Tu jesteś. Tak, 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 tak. Sitko, sitko. Syr szwajcarski siebie. Nia, ha, ha, ha. Czuję się taki, taki przekoksany dzisiaj. Oh yeah. Pewnie dlatego, że w końcu udało mi się przejść tamtą część, gdzie umarłem. Kilka razy. F, tak, F. F to oznacza e, użyć, tak.
This way.
A, to wy, uff. No cześć. <laughs> Nie postrzeliłem wam kolegi, prawda? Ej! Strzelałem w niego.
The U T M coordinates from Wade's laptop are right smack in the middle of the Rammelmeyer Industrial Compound.
Le helikopter! Czerwone światełka.
Why there?
Cześć, żono. Jak tam żona? Trzymasz się?
Back in the fifties. Get this. There used to be some kind of underground military complex in that area. I don't think Armacham was interested in what was on the property.
Mmm, ale masz ładne cycki. Mmm, jesteś Azjatką, prawda? Albo chi... Nie, Azjatką. Oh! Eee, dajcie mi spadochron, ja chcę wysiąść! Uuu, ale ma ładne kolano. Ja chcę wysiąść! Au. Oh. Au.
It looks okay, but the pilot's dead and Jen's banged up pretty bad.
Oh.
I'll live, but it'll be a while before I can ice skate again.
No, nie czuję nóg. Nie mogę się przemieścić.
These guys ain't fucking around.
Chcę ruszyć głową i spojrzeć na cycki mojej żony, a jednak czuję nogi. A. A.
We're still a couple of clicks away from the Rammelmeyer compound, so you're gonna have to get there on foot.
Jak się trzymasz? E, sorry. Nie chciałem cię postrzelić. Kochanie, jak się masz? Nie bądź taka smutna. Słuchaj, ożenimy się. Tak, weźmiemy ślub, weźmiemy ślub, tak. Będziesz coś w kuchni, będziesz mi robić kanapki. Ja będę przynosił wypłatę. Dało ci chleb, masło, wędlinę i będziesz robić mi dalej kanapki.
Yeah, I'm fine. As long as I don't move.
To znaczy, że możemy się, wiesz, ten tego?
Don't make me laugh.
Ja mogę zrobić jej inną metodę usta-usta.
It's just cold.
Nie podrywaj mi żony! Murzyn. Ona będzie moja, pamiętaj. Okej, pokój dwieście dwa, pokój dwieście jeden, nie mogę otworzyć. Nie mogę otworzyć. Puk, puk. Puk, puk. Nikogo nie ma. Okej. Halo? Pizza. Dostawa pizzy. Do opuszczonego do...
The groundwater contamination in Auburn is coming from that secret Armacham facility.
Uhu, hu, hu, hu.
It's gotta be why they sent somebody to the water treatment plant.
Jesteśmy w środowisku ćpunów. Gdzie mam swoją kamerę? Nie ten przycisk. Desko. Dziękuję. Niach, niach, niach. Panowie. Pizza. Zaparkowaliście framugę lodówką. O, tam był pistolet. Czas się wrócić. Okej, nie walnąć głową. Ćpun. A, nie ma nawet granatów, tylko pistolet zostawili. To cholerne ćpuny. Pewnie sprzedali za swoje używki. Siedzieli tutaj i takie zastanawiali się. Hej stary, jak myślisz? Ci kolesie z pistoletami będą nas atakować? Nie no, co ty stary? Oni są przyjaciółmi, przynieśli nam właśnie towar. Widzisz ich te hełmy? A na pewno nie jesteśmy na haju? No nie. Tak, bo dokładnie tak było, tak było. A co ja pierdolę. Shit! Gruby kolega. Nie to, że jesteś gruby, ale jesteś gruby. Słyszałeś o kiedyś rzutu, rzucie miną na odległość? Wow! Łap minę. Łap drugą minę. Trzymasz się? Łap trzecią. Hehehe. Nie zadzieraj ze mną. Mój komputer też to ostatnio mówił. I nie znalazł. Hej. Do widzenia. Dziękuję. To, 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 to. O, granat. On tu leży cały czas! Ja się bawiłem z nimi. Mało miejsca, przestań się ruszać. A ja mam shotgun. Nie, ha, ha, ha. You will all die. A, głupia desko, nie chcesz się... O, sorry. Mm, aha. To nie poszedłem tutaj. Cześć penetrator, cześć pancerzu. Przepraszam, chcę pancerz. Jeszcze nie mawiam z tobą penetratorze. No trochę daleko jesteś.
Przez tą dziurę nie skoczę, prawda? Uuu. Chyba na poważnie chcą się bawić. Rzuty granatami? No panowie. Hej! Wychylę się. Cześć drugi! No i co? No i co? No i co? Patrz. Bum. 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 Prosto w serce. Ha, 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 ha. Dobra, trzeba jakoś się przedostać. O, co się ze mną dzieje? Yy, dziwnie się poczułem. Ha. E, nie. Tam powinno być jakieś przejście. No nie mogę mnie zostawić tutaj. Też nie? O, też nie. I, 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 o, drgawki mamy jakieś dziwne. O, gra mi się buguje? Oh yeah. Uwielbiamy bugi. Ruchy bugi, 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 bugi. Nie ma. Bugi, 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 bugi. Bugi, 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 bugi. Czyli mam zaskoczyć na dół, okej. Hop. Ding, ding, ding. Naklejki. Wybuchające naklejki. Więcej. Dziękuję. Dziękuję. Amen. Tu nic nie ma. Oprócz krzesła w windzie. To możemy rozwalić. A. Wow! Shit, latarka. Hej. No, dobrze powiedziane. Patrz, jak się ładnie odbił. A, wybuchnie przy was? Jeszcze się na niego spojrzałeś. Ha, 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 ha. Au. To bolało. Gdzie jesteś? Eee, kolego? Tędy mi nie dostaniesz. Więc ja wejdę do ciebie. Hehehe. Przekoksany ze mnie koleś. Eee, eee, tędy. Tak? Tak. Ale mam zajebistą intuicję. Słyszę robota.
Tu jest za ciasno na ciebie i na mnie! Au! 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 Nie przejdziesz tutaj dalej, prawda? Shit. Przejdziesz! Shit, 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 shit. Nie błęda, nie błęda. Masz minę. Łap to. Łap to. Bum. Gdzie jesteś? Yeah. Aaaa, to boli. Shotguna? Hop! Epicki efekt. O, nie spodziewałem się go tutaj. A, gdzie tu? Tu rozwaliłeś. Ty jakoś... Nie, nie stąd. Ale chwila. Jak się tam znalazłeś? Jak się tam przycisnąłeś? Ja znowu będę błądził, nie wiadomo ile. Dobra, chwila. Tam, tu, tu, to i wyszliśmy. Może te drzwiczki mam otworzyć jakoś. A nie, to jest zabite dechami. Jep, jep, jep. Okej, jak ty się tutaj dostałeś? Przecież, no, nie stałeś tutaj. Nie widziałem cię, jak szedłem, a pojawiłeś się nagle. Dobrze mówię? Aha. Cześć, kochanie! Tak, proszę. Dziękuję. <laughs> Co za idioci. Jestem z bronią coś po stylu snajper... O kurwa. Au, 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 au! Au! I can see you. Now you don't. Walka na snajperki. A, co za ciota z ciebie. Au! Au! Och, shit, mam tylko... No, za wiele życia to ja nie mam. Apteczka, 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 cześć, cześć, dziękuję. A, shit.
A, tam w oknie. Chyba mnie trafił, prawda? Gdzie jesteś? Kurwa. Nie trafiłeś? Ja prawie. Ha, ha, ha. Nie ma was więcej? To ja zrobię sobie krótkiego save'a. Dziękuję. A, powinienem przeładować. Mam nadzieję, że będę mógł się do was dostać, bo tam macie dużo tej amunicji dla mnie, tak naprawdę. Mnie tu nie ma. Jej! Trzy, dwa, jeden. Szybszy. To akurat nie jest chyba dobre. To znaczy w tym wypadku jest. Tun, tun, tun. O! O, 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 au! To bolało.